Manipuluję ekranem dotykowym, powiem wam, że jest nawet bardzo fajny i wygodny. Tutaj słynny klomb, przy którym ja ciągle tutaj testuję aparat, kamerę, co się da. O, psy szczekają, to już nieźle. Jesteśmy całkiem na takim odludziu. O, jak się przeciąga piesek, jaki dobry. <laughs> Unkas. Tak, i centrum dowodzenia czeka, żeby przerzucić to wszystko na...
Proszę, powiedz tylko słowo, uwierz we mnie znowu.
Teraz widać, że to jest lustro i że nagrywam się w lustrze, ale powiem wam jedno, że przy ustawieniach własnych dopasowałem, aby kolory były naturalne, żywe. O, tutaj napisy o, z kamery możemy wziąć. Widzicie, że to jest odbicie.